Dzień dobry. Dziś przygotujemy tarte buraczki na zimę. Ja mam tutaj już buraczki ugotowane do miękkości, już obrane ze skórki. I teraz będę tarła. Tu mam dobre pięć kilogramów buraczków. Także wcześniej umyłam, ugotowałam, wystudziłam, obrałam i teraz będę tarła na dużych oczkach. Można też, jak ktoś ma na maszynce, też o dużych oczkach. Jak ktoś lubi, to może być na małych, ja na dużych. Wcześniej oczywiście już przygotowałam, umyłam i wyparzyłam słoiki. I też, żeby były suche, także już mam słoiki przygotowane. Buraczki już mam potarte. Nie pokazywałam tego, bo tych buraczków jest trochę, a nie chciałam po prostu, żeby ten filmik był długi, a wiecie, jak się buraczki na dużych oczkach, tak? To już tego nie pokazywałam. Teraz będziemy doprawiać. Ja robię na oko, ale oleju daję no tak niecałe pół szklanki oleju. Oczywiście na te pięć kilogramów buraczków. Jak robimy mniejszą porcję, dajemy mniej oleju. Teraz dajemy ocet. Ja octu daję na razie tyle. Takie większe połowy szklanki octu. Bo to się wysmakuje, bo ktoś może nie lubić, nie lubi kwaśnych mocno. Lepiej zawsze wysmakować. I ja daję sól i pieprz. Niektórzy tylko solą, niektórzy dają pieprz i sól. Ja daję sól i pieprz. I też na oko, wtedy jeszcze wysmakuję. Nie żałuję tego pieprzu. I soli tak samo. Daję takie dwie i pół takiej, <coughs> przepraszam, łyżki. I także ja daję tylko olej, ocet, sól i pieprz do buraczków. Teraz wszystko mieszamy. Jeszcze wiadomo, że wysmakujemy, czy czegoś nie potrzeba.
Tak, i co najważniejsze, bo bym zapomniała, jeszcze cukier daję. Tutaj daję tak też na oko, ale jakieś z dwie łyżki cukru. Wiedziałam, że czegoś mi brakuje, jak smakowałam. No zdarza się zapomnieć, ale dobrze, że jeszcze zanim było w słoikach. I mieszamy. Tak, ja jeszcze teraz dodaję trochę octu, bo my lubimy kwaśne, ale nie mówię, że tak bardzo. I dam jeszcze troszkę oleju i troszkę pieprzu. Na razie soli nie daję. Ja już buraczki mam gotowe, ale odstawiam jeszcze tak na piętnaście minut i wtedy wysmakuję, czy nie potrzeba jeszcze faktycznie cukru więcej, czy pieprzu, czy octu. Tak jak już mówiłam, daję olej, ocet, sól i pieprz oraz cukier. Nie daję żadnej cebuli, papryki. To są zwykłe buraczki, po prostu bez żadnych innych dodatków. Także teraz odstawiam na piętnaście minut i wtedy jeszcze wysmakuję, czy czegoś nie potrzeba. Teraz już buraczki można wkładać do słoików. Jeszcze sprawdziłam, czegoś nie potrzeba i musiałam troszeczkę jeszcze octu dodać, ale nie dużo. Teraz, tak jak mówiłam wcześniej, słoik mam umyty, wyparzony i osuszony. I teraz będę napełniała buraczki. Trzeba pamiętać, żeby buraczki w słoiku nie miały powietrza. Żeby nie była jakaś pustka, no bo szybciej się nam popsują. Tak upychamy. Staramy się, żeby nie było. Wiadomo, że gdzieś tam się trafi, że po prostu będzie jakiś mały, ale podczas gotowania słoików one też puści jeszcze trochę soku, to też będzie o, tak, żeby wyglądało. I teraz już mam buraczki w słoiku i tak tutaj właśnie Pod tą szyjkę. I tutaj jak mam tak brudny słoik, to nie może być, bo nam się słoik szybciej zepsuje. Staramy się, żeby tutaj nie było nic właśnie takiego, tak lepiej widać, żeby tutaj był słoik czysty i suchy. I tak robimy z każdym słoikiem, tak napełniamy buraczki. Już buraczki mam w słoikach, teraz już tutaj też powycierałam naokoło. Pokrywki mam nowe, ale umyte i też wytarte na sucho. Nie mogą być w ogóle mokre. I teraz wszystko zakręcamy mocno. Teraz, gdy mamy już buraczki zakręcone słoiki, możemy je gotować. Bierzemy się za wekowanie. Ale najpierw biorę gar, duży gar, kładę zawsze na dno jakąś ściereczkę, nie na, żeby bezpośrednio nie ten, i zalewam tyle wody. Musi być tyle do słoika wody. Do mniejszego wiadomo tyle. I na dużym ogniu pod przykryciem gotujemy, zanim się zacznie gotować. Wtedy zmniejszamy i od zagotowania dwadzieścia minut gotujemy pod przykryciem. Wtedy wyłączamy, jak minie te dwadzieścia minut, i wyciągamy na jakąś też ściereczkę i pod przykryciem, żeby to wszystko nam do ostudzenia było przykryte. Także dwadzieścia minut od zagotowania gotujemy już wtedy na małym ogniu. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji, do polubienia i do komentowania.